godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić, Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera do korzenia drzew jest przyłożona. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, będzie wycięte i w ogień wrzucone. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Czekamy na przyjście Pana Jezusa i teraz Jan Chrzciciel za Izajaszem pokazuje nam drogę, jak go spotkać. I tutaj wykorzystam swoje dzisiejsze kazanie. Nawracajcie się. Nawracajcie się. Co to znaczy nawracajcie się? Pierwsza rzecz, nawracajcie się to nie jest jeden moment w naszym życiu. Pan Jan Chrzciciel i Pan Jezus nie mówi nawróćcie się, nawracajcie się. To nie jest jeden moment. Wielu sobie myśli, o tak, ja miałem w swoim życiu czas nawrócenia. Niektórzy powiedzą, ja się nigdy nie musiałem nawracać, bo zawsze byłem blisko Kościoła. Więc czemu Jan Chrzciciel do mnie woła, nawracajcie się? Bo nawracanie się to jest proces. To nie jest jeden moment w moim życiu. To jest każdy dzień. Każdego dnia wieczorem, kiedy robię rachunek sumienia, muszę sobie zadać pytanie, co było dobrego, co było złego. Jeśli było coś złego, na następny dzień się nawracam. I zmieniam to. I kolejny dzień się znowu nawracam. Ja się muszę nawracać każdego dnia. W momencie, kiedy się już nawróciłem, w momencie, kiedy to plemię żmijowe, ci faryzeusze i saduceusze, których Jan Chrzciciel nazywa plemieniem żmijowym, skąd wiecie, co zrobić, żeby was nie spotkała kara za to? Mówi, ja was chrzczę, chrztem nawrócenia. Ale to nie jest wszystko, bo po mnie przyjdzie ten, który was będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem.
I po nawróceniu następny krąg to jest rozpoznanie Jezusa. Rozpoznanie w Jezusie Mesjasza. Rozpoznanie w Jezusie mojego Boga i Zbawiciela. I to jest jeszcze cięższe niż nawrócenie się. Kiedy przychodzimy choćby do kościoła, nie? Czy rozpoznajemy zawsze Jezusa w tabernakulu? Czy rozpoznajemy zawsze Chrystusa w Eucharystii? Bo dla mnie osobiście na przykład czasami to jest jakiś oścień, jakaś próba. I dla nas księży, którzy wchodzimy do kościoła jak do miejsca, w którym pracujemy, nie? I może się stać, że zgubimy to sakrum, nie? Że wchodząc do kościoła już, Panie Jezu, jesteś dobra, ale ja tu mam swoje rzeczy do załatwienia, nie? I to jest, ja to mówię jako ksiądz, że to jest dla mnie zagrożenie, nie? Że ja mogę nagle wchodzić do kościoła jako do miejsca pracy, a nie miejsca spotkania z Jezusem. Ilu jest naszych braci i sióstr, którzy idą do kościoła, bo taka jest tradycja. Idę do kościoła, bo dzisiaj jest niedziela. Idę do kościoła, bo muszę iść do kościoła. A w momencie, kiedy wchodzę do tego kościoła, czy rozpoznaję Chrystusa, nie? Czy rozpoznaję Chrystusa w moim sąsiedzie, w moim bliźnim, w osobie, która siedzi w kościele za mną i właśnie rozpakowywuje bardzo spokojnie, żeby nikogo czasami nie rozproszyć, miętówkę. Nie? I ja chcę słuchać kazania, słuchać mszy świętej, a ten tam szeleści z tyłu, nie? Co jest w mojej głowie? Czy ja rozpoznaję Chrystusa w tej osobie, która siedzi za mną? Tutaj jest niesamowite, uwielbiam tą historię ze świętym bratem Albertem. Świętego brata Alberta oczywiście wszyscy znają. Ja Amerykanom, jak o nim opowiadam, bo Amerykanie nie mają, no nie znają naszego świętego brata Alberta. Ja to zawsze mówię, że to jest taka Matka Teresa z Krakowa. Nie? Że on robił dokładnie, to było dokładnie to samo poświęcenie, co Matka Teresa z Kalkuty, nie? Nie chcę tutaj ważyć większe czy mniejsze. W każdym bądź razie cała historia brata Alberta, nie? Kim on był, kim on mógł być. Kim on mógł być. Jak wielkim artystą, Chełmoński, który mówi, że on nigdy nie miał takiej kreski jak brat Albert. Chełmoński, który go zresztą wywiózł od jezuitów. To znacie tą historię.
<laughs> Brat Albert poszedł do seminarium, do jezuitów. I w
W Starej Wsi?
Starej Wsi. Tak? No to tam, no. Ta historia się nie kończy, znaczy dobrze się kończy, ale jest ciekawa. Poszedł brat Albert, który w czasie powstania styczniowego traci nogę i w momencie amputacji nie chce brać żadnych znieczuleń, tylko żeby mu dali cygaro, to on se to cygaro zapali, nie? I w czasie, kiedy on kurzy to cygaro, mu tą nogę amputują. Całe życie ćmił te cygara, poszedł do jezuitów i jezuitów koniec z cygarami. On, święty brat Albert, za wszelką cenę chciał być święty. On pragnął świętości, on był głodny świętości. I w momencie, kiedy przestaje palić cygara, no głód przychodzi. I on do tego stopnia się męczył z tym, uważając to za swoją wielką słabość, że w korytarzu klasztoru niejednokrotnie widział szatana z cygarem, który mu chciał dać cygaro, nie? A on mówi, ja nie chcę cygara. Doprowadziło go do dosyć mocnej depresji, z której wychodził 2 lata u swojego brata później. Ale kto go wyciągnął, kto przyjechał do Starej Wsi i powiedział przełożonemu, ja tego gościa biorę, bo wy go wykończycie? Chełmoński, który sam był ateistą. I brat Albert, słuchajcie, bo o czym mówimy, o rozpoznawaniu Jezusa. Brat Albert zauważył taką scenkę ze swoim współbratem, kiedy już jest w Krakowie, kiedy dołączają do niego inni, że jeden z braci odmawia brewiarz i podchodzi do niego bezdomny, tam ubogi, i prosi go o coś, żeby tam coś mu pomógł, nie? A ten na to, nie widzi, że się modlę? Teraz jest czas na modlitwę, teraz mój czas na modlitwę. I brat Albert podchodzi do niego i mówi, słuchaj, zostawiasz Chrystusa w brewiarzu dla Chrystusa w drugim człowieku. Nie? I to jest to, co nas niejednokrotnie w Kościele może spotkać. Nie? Że chcemy się skupić na Panu Jezusie tam, a Pana Jezusa za naszymi plecami nienawidzimy z całych sił. Bo nam przeszkadza. Bo dziecko zaczyna płakać. Bo rodzice se nie dają rady z tym dzieckiem. I och, cały chodzę. I tu jest kolejna taka rzecz, która też pomaga. I która mówi o oczekiwaniach. Akceptacja. Zaakceptuj, że ten gościu za chwilę skończy rozpakowywać tego cukierka, to dziecko za chwilę sobie rodzice z nim dadzą radę, a jak nie, to wyjdą. A po co się te 3 minuty czy 2 minuty stresować i denerwować, nie? To Hemingway powiedział, nie? Wiecie, co to są nerwy? Hemingway to powiedział. Denerwować się to jest mścić się na własnym zdrowiu za głupotę innych.
<laughs> Jest piękne. W Polsce, jak byłem wikarym, to mój proboszcz miał to powieszone w zakrystii na ścianie. Denerwować się to się mścić na własnym zdrowiu za głupotę innych. Ale ja nie chcę tutaj powiedzieć, żebyśmy w ten sposób podchodzili do bliźniego, tylko żebyśmy zobaczyli w nim twarz Chrystusa, żebyśmy umieli rozpoznać Chrystusa na każdym kroku naszego życia. Matka Teresa z Kalkuty, która była już wspomniana, jej to mistyczne przeżycie, kiedy ona odczytała, co ma robić, to było wtedy, kiedy w twarzy bezdomnego na peronie gdzieś tam w Indiach, w Kalkucie, rozpoznała twarz Chrystusa. I ona zawsze powtarzała, że ona pomagając temu człowiekowi, pomaga Chrystusowi, bo ona widzi w tym człowieku Chrystusa. Bo się niejednokrotnie jej pytali, czemu to robisz, nie? Nikt się nie chce tych ludzi dotykać, nie? Ja to robię, bo widzę w nich Chrystusa. No, przepraszam bardzo, ale ja będę odskakiwał niejednokrotnie. Matka Teresa. I to jest super odpowiedź na obecne czasy. Jest taki wywiad z Matką Teresą, kiedy reporter się pyta Matki Teresy, co ona uważa za najgorsze zagrożenia dla Kościoła w obecnym czasie, nie? Co jest największą bolączką Kościoła w naszych czasach. I Matka Teresa odpowiada, ty i ja. Ty i ja. Naprawiajmy świat od siebie. Głośmy Ewangelię, zaczynając od siebie. To jest ten błąd proboszcza, który chciał zbawić cały świat, który chciał cały świat przyprowadzić do Pana Boga. Bo po paru latach stwierdził, że nie wyrobi się, to chociaż swój kraj. Też stwierdził, że się nie wyrobi, to chociaż swoją diecezję. Życie się kończyło, chociaż parafian. I na końcu życia stwierdził, trzeba było zacząć od siebie. Rozpoznać Chrystusa. W momencie nawrócenia ja muszę rozpoznać Chrystusa. A w momencie, jak rozpoznam Chrystusa, to za Nim idę. Nawracajcie się, bo przyjdzie czas, kiedy On przyjdzie powtórnie i to będzie czas ścinania drzew.
Jeśli nie dam owocu, to zostanę wycięty. I to jest powód bania się sądu, dnia sądu ostatecznego, że będę wycięty. Ale jeżeli idę za Chrystusem, to nie mam tego problemu. To wiem, że nie będę wycięty i się tego nie boję. Trzecia niedziela Adwentu. Gdy Jan usłyszał w więzieniu o czynach Chrystusa, posłał swoich uczniów z zapytaniem: czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy też innego mamy oczekiwać? Jezus im odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co usłyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok odzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głusi słyszą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się Ewangelię, a błogosławiony jest ten, kto nie zwątpi we mnie. Gdy oni odchodzili, Jezus zaczął mówić do tłumu o Janie. Co wyszliście obejrzeć na pustyni? Trzcinę kołyszącą się na wietrze? Albo coście wyszli zobaczyć? Człowieka w miękkie szaty ubranego? Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka? Tak, powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja posyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotował ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela, lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest niż on. Pierwsza niedziela Adwentu będzie koniec świata. Druga niedziela Adwentu nawróćcie się i rozpoznajcie Chrystusa. Trzecia niedziela Adwentu, tak, to jest ten Chrystus. To jest ten Chrystus. Jakie są znaki Jego przyjścia? Sprawiedliwość na świecie. Cuda, które się nie da wyjaśnić. Czas Mesjasza. Przez Izajasza, przez Eliasza i przez wszystkich proroków czas Mesjasza jest określony jako czas naprawy świata. Niewidomi widzą, głusi słyszą, chromi chodzą, umarli zmartwychwstają, ubogim głosi się dobrą nowinę. Naprawa świata. To jest to, czego Żydzi nie zrozumieli do końca, myśląc o Mesjaszu. Bo oni w pewnym momencie zrodził się ten błąd, że oni myśleli, że Mesjasz to będzie król, który przyjdzie i ich wyzwoli spod okupacji rzymskiej czy jakiejkolwiek innej, nie? Że on naprawi co? Królestwo Izraela, a nie Królestwo Boże. To jest ten ich błąd. I teraz Chrystus mówi tak, to się dzieje. Wy to widzicie. Wy to widzicie czemu? Bo posłuchaliście Jana Chrzciciela. Ale nie możecie się zatrzymać na tym miejscu.
Jan Chrzciciel jest największy z tych, który się narodził z niewiasty. Ale w Królestwie Niebieskim najmniejszy jest większy od niego. Nie zatrzymujcie się na Janie Chrzcicielu. On jest otwarciem drogi, on jest wskazaniem, on jest tym nawróceniem. Poznaliście mnie po znakach, które robię i dlatego idziecie dalej. Nie możemy na drodze naszej wiary stanąć. Ale czasami musi być też moment, w którym powiemy idącym obok nas, czy Chrystusowi, teraz Ty idź. W momencie, kiedy, zauważcie, że w momencie, kiedy Jezus zaczyna swoją działalność, Jan swoją działalność kończy. Kończy się to dla niego dosyć źle, po ludzku. Z drugiej strony, jeżeli na to patrzymy oczyma wiary, oddał życie za głoszenie Ewangelii. Jan oddaje życie za prawdę. Za to, że nie boi się mówić głośno prawdy. Za to, że się nie boi powiedzieć królowi, cudzołożysz, nie możesz mieć żony swojego brata. Za to zostaje Jan ścięty. Za prawdę. I w momencie, kiedy Jan dochodzi, patrzcie się, bo często myśląc o Janie, zapominamy czynnika ludzkiego, który nam może pomóc w umniejszaniu siebie dla Chrystusa. Wyobraźcie sobie człowieka, do którego przychodzi cała Jerozolima. Calutka. Wszyscy ze stolicy. Herod, król, mimo że on mu mówi prawdę, on go lubi słuchać. Przychodzą faryzeusze, przychodzą saduceusze, przychodzi wojsko, przychodzi wszyscy. Celebryta. Wszyscy w Jerozolimie go kochają. Więcej, to nie on musi chodzić do Jerozolimy, żeby go słuchali. To oni przychodzą do niego. Więcej, mówią, ty jesteś pewnie Mesjaszem. Ty jesteś prorokiem. Nie czarujmy się, ale każdy z nas ma gdzieś w sobie takie schowaną taką cząstkę, że lubi być chwalony. Każdy z nas lubi być chwalony. I w tym nie ma nic złego.
Nie? Każdy lubi usłyszeć dziękuję, o tam, dobrze, fajnie. Każdy z nas. Oczywiście. Tylko patrząc się na Jana Chrzciciela, musimy sobie zdać sprawę, że mimo wszystko musi przyjść decyzja, czemu ja to robię. Nie? Bo jeżeli by Jan Chrzciciel został celebrytą, nie? Bo on został celebrytą. Jeżeli w tym momencie powiedział, ludzie mnie kochają, to ja wam teraz pokażę, jak wszystko zrobić. Nie. W momencie, kiedy przychodzi Jezus, on mówi, ja nie jestem godzien rozwiązać rzemykom sandałów. Jego słuchajcie, na Jego patrzcie. Swoich uczniów wysyła do Niego, żeby oni poszli za Nim. To jest Mateusz. Natomiast w innych Ewangeliach usłyszymy, że Jezus kazał im zostać ze sobą. To jest chyba u Jana, że kazał. Tak, to jest u Jana, że... No, nie chcę zmyślać teraz. W ogóle wiecie co tutaj w Tennessee to wiedza biblijna katolików, ex-baptystów, to jak oni znają Pismo Święte, nie, ja się wstydzę. Ja się wstydzę. Rozmawiam z jakąś taką, rozmawiam z dziewczyną, która jest nawrócona z baptystów i mówię jej tam, że w Ewangelii Pan Jezus powiedział to, w której księdze, który rozdział, który werset. Nie wiem. <laughs> A oni to mają opanowane idealnie. W każdym bądź razie Jan wysyła uczniów, żeby im też powiedzieć, to jest Mesjasz, nie? On wam powie, że ja jestem Mesjaszem i pójdziecie za nim. Mój czas się skończył. Mój czas się skończył, teraz zostajecie jego uczniami. To jest to, co rodzice muszą też bardzo dobrze pamiętać, nie? Że wychowywać dziecko to jest doprowadzenie go do momentu, kiedy to dziecko zaczyna samo podejmować decyzje, nie? Kiedy trzeba dać temu dziecku możliwość popełnienia błędu nawet. Jeżeli, i tu jest znowu schron, patrzcie się, jak ten schron wraca, nie spodziewałem się. Jeżeli zamkniemy dziecko w schronie, to stanie się niewolnikiem tego schronu. To jest to, co w seminarium od początku mówią, że trzeba odciąć pępowinę, spalić mosty za sobą i w ogóle koniec z przeszłością, nie? Odcięcie pępowiny. Ile dzieci nie potrafi odciąć pępowiny, albo rodzice nie potrafią odciąć tej drugiej pępowiny i to niejednokrotnie skutkuje bardzo źle na ich rodziny, nie? Gdzie mamy nadopiekuńcze teściowe i nadopiekuńczów teściów i takie rzeczy, nie? Jan Chrzciciel tutaj jest przykładem też dla rodziców. Mam swoich uczniów, ale przychodzi Jezus, chłopaki, Co żeście się mieli dowiedzieć ode mnie, toście się już nauczyli. Teraz idziecie do Jezusa. Trzecia niedziela Adwentu to jest wybieram Jezusa, przyjąłem Jezusa i idę za Nim. I musi być moment w moim życiu, kiedy ja sobie powiem, że Jezus jest ważniejszy ode mnie. I to jest decyzja, którą podejmują męczennicy, nie? Jezus jest ważniejszy ode mnie. Jezus jest ważniejszy od mojego życia. Jezus jest ważniejszy od mojej rodziny. Nie wiem, widzieliście film Martina Scorsese Silent? O misjonarzach jezuickich.
Mission w Boliwii. W Boliwii.
Nie, nie, nie misja. Nie, misja to jest stary film, ale tak z 5 lat temu Martin Scorsese zrobił film o jezuitach w Japonii.
To was Benito. A tak.
Słuchajcie, ja byłem tym filmem, pierwszy raz obejrzałem ten film, byłem tym filmem oczarowany. Byłem nim tak oczarowany, że go obejrzałem drugi raz i sobie myślę, zaraz, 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 coś mi tu nie pasuje. Obejrzałem go trzeci raz i stwierdziłem, denny film. <laughs> To jest totalnie antykatolicki film. Czemu mi to przyszło na myśl? Bo tam jest ten problem właśnie męczenników, nie? Że przyjeżdża dwóch jezuitów, przyjeżdża szukać swojego mistrza duchowego, który im zaginął w Japonii, bo rozpoczęły się prześladowania, nie? I oni stają przed takimi wyborami, że widzą chrześcijan, którym tam samuraje każą podeptać ikonę, napluć na krzyż. I teraz co